Jest dół, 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 dół.
Już nie żyje.
No to ładnie.
Ławka do lewej, ten murek taki.
Dwóch leży.
Gdzie ty kurwa byłeś?
A kurwa! Aha. Ale beka.
Sorry. Ej, nie, dobra, odpierdolony chyba jestem, wiesz?
<laughs> Odbiło ci się?
Mam flesza.
Jula, nie! No Jula! Kurwa.
Co się stało?
Czemu jej po prostu kurwa nie ominąłeś, ja pierdolę.
Od naszego.
Widziałeś?
Kurczę.
Paka.
Obity był Nikodem.
Jesteś jeden na jeden.
Nie. A? Jak to?
No tak, był na plecach.
Wróć, bo on tam będzie.
Tam z tyłu był.
Tam?
No.
Tak, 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 tak. Masz pakę.
Czekaj, bo musi wyjść.
No przyjdzie i mnie zajebie. Jak to zrobiłam? Nie strzelasz do mnie, kurwa pierdolony! Cię kurwa strzelę! No, leżę.
Wjeżdżają. Wjeżdżają all.
No, wpuszczajcie, wpuszczajcie, wpuszczaj. Wpuszczaj. Wpuszczaj, wpuszczaj!
No kurwa nie mam jak, no ja pierdolę! Nie gadasz kurwa. Kurwiłem.
Git. Dobrze.
Brawo. Nice.
Dobrze! Rozbrajaj.
Jeszcze w łeb dał.
Dobra, biegnie?
O!
Mid, mid, wszyscy.
Co?
O kurwa. Na sajcie. O kurwa.
Moc.
Dobrze.
Ale pizdę dał ty. No i baja.
Ara.